Cześć, tu Aga Sokołowska. Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Zamieszkać w ciele, zamieszkać w życiu. W tym cyklu dzielę się wiedzą, prawie dwudziestoletnim doświadczeniem w pracy terapeutycznej, rozwojowej poprzez ciało. Dzielę się również z Wami tym, co ruch, wytańczanie życia wnosi, odmienia, otwiera, odpuszcza w moim życiu. Bo to jest coś, co dobrze znam i co moje życie wciąż odmienia. Hmm. Ciało jest jak piasek, a umysł jest jak wiatr. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wieje wiatr, spójrz na piasek. Bonnie Bambridge Cohen. Ruch jest przezroczystym opakowaniem naszych intencji, marzeń, pragnień, nastawień. Rudolf Laban. No to już pewnie się domyślasz. Dzisiaj w skrócie, w esencji, inspiracja o tym, czym jest język ruchu, język ciała. Poza tym, że wielowymiarowym fenomenem, który dotyka i wyraża się oczywiście naszym ciele, poprzez nasze cielesne ja, ale zawiera jednocześnie to, co w emocjach i, i to, co w umyśle. Zanim trochę teorii, trochę w pigułce i esencjonalnie, bo po więcej zapraszam na szkolenia, na roczny kurs Świadome Ciało, Język Ruchu, który prowadzimy z Karen Sztut, ale teraz tak dla Ciebie praktycznie. Przypomnij sobie, jak jesteś sama, sam, to, to jaką często przybierasz postawę ciała? Co robisz? Właśnie, czy to jest postawa ciała, czy raczej jesteś w ruchu? Jeśli to jest postawa ciała, czy jesteś wyprostowana, wyprostowany, czy raczej tak zwijasz się w kulkę, opierasz się, odpuszczasz? Jest w tobie więcej, mniej napięcia?
Czy podobnie jak w sytuacjach, kiedy jesteś z innymi ludźmi? Jak jest, jak wchodzisz w nową grupę? Co wtedy robi Twoje ciało, dom? Czy idziesz centralnie na środek sali, rozglądasz się z tego miejsca bycia w centrum? Czy idziesz do któregoś rogu i spoglądasz z rogu? Czy wchodzisz szybko, z takim kontaktem, z ugruntowaniem z ziemią, czy raczej stąpasz powoli? Czy wnosisz do ogólnej przestrzeni swoją taką przestrzeń osobistą? Czy jest dla niej miejsce? Jak odpoczywasz, to co robi twoje ciało dom? Czy dla ciebie odpoczynek to jest zawsze mm, czynny, aktywny, fizyczny? Czy na przykład zawsze taki leżąco siedzący? Czy to się zmienia? Jak są sytuacje różnych wyzwań, to co wtedy w twoim ciele się dzieje? Czy ono ma dużo mobilizacji w jakimś miejscu twojego ciała, czy troszkę ma mobilizacji, a troszkę wycofuje się na przykład twój kręgosłup? Czy całe ciało współpracuje w realizacji twoich marzeń? Czy jakaś jego część jest wycofana? Nie chodzi o to, że w języku ruchu to teraz złapiemy tą wycofaną część i zaraz ją nauczymy, przetrenujemy, jak ona ma wchodzić w zadania i w wyzwania, tak żebyśmy byli najlepszą wersją siebie. O nie, nie o to chodzi w języku ruchu. Język ruchu to jest takie czułe, pełne, wielowymiarowe doświadczenie siebie, no trochę przyłapanie siebie na tym, co powtarzamy w różnych sytuacjach i sprawdzenie, czy nam to służy, czy też w jakimś momencie być może w czymś żeśmy utknęli. Ciało nam o tym powie, ale sam ruch nie wystarczy, tak samo jak nie wystarczy sam umysł. Język ruchu ciała jest bardzo o ucieleśnionym umyśle i o myślącym ciele. O tym właśnie jest. Rudolf Laban, bo on jest takim mm, twórcą, czy też odkrywcą, charyzmatycznym artystą i architektem.
Opracował tą taksonomię języka ruchu, jej taką pierwszą wersję na początku dwudziestego wieku. Potem była rozwijana między innymi przez Irgman Bartenieff. Zresztą teraz ten język ruchu, który, którego uczę, którego możesz się uczyć w różnych miejscach na, na świecie. Polecam książkę Karen Stud, Everybody is a Body o doskonałym tytule, dobrze brzmiącym po angielsku, ale po polsku też jest nieźle. Każdy, everybody is a body. Każdy jest ciałem. A kolejne osoby, Irgman Bartenieff współpracowała z Rudolfem Labanem, stąd nazwa Laban Bartenieff Movement System. A kolejną taką osobą był Warren Lamb, Judith Kestenberg, Peggy Hackney, która była u nas w, w Polsce, mam, być może jeszcze, jeszcze się pojawi. Karen Stutz, z którą prowadzimy roczny kurs. Laban szukał takiego pierwszego źródła, skąd w ogóle pochodzi ruch i czynników takich psychofizycznych, które go wywołują. I to zaowocowało pojawieniem się takiej koncepcji dynamicznych jakości ruchowych, takich wewnętrznych impulsów powodujących u człowieka określone ruchy. I przeciekawe jest to, że w pracach Labana można odnaleźć taką synchronię z teorią Carla Gustawa Junga, właśnie jeśli chodzi o barwę, o dynamiczne jakości ruchowe. To te cztery aspekty, o których pisał Carl Gustav Jung, um, myślenie, sensing, takie odczuwanie, intuiting, intuicja, feeling, czucie emocjonalne, jest zestawiane z, w teorii języka ciała, języka ruchu, przestrzeń z myśleniem, ciężar ugruntowanie z sensingiem, z takim zmysłowym odczuwaniem, intuiting z czasem i feeling z przepływem. Wiem, że to może brzmieć abstrakcyjnie, to naprawdę warto doświadczyć, ale ten wstęp, który robiłam wcześniej, to jest mówienie ludzkim językiem, to, co jest w gramatyce języka ruchu istotne. A w tej gramatyce języka ruchu cztery kategorie: ciało, co się dzieje z ciałem w ciele, jakie są obszary zaangażowane w ruch, jakie są zablokowane, jakie części ciała pozostają ze sobą w relacji, a jakie pozostają z, jakoś w odcięciu, tak jak mówimy o odcinaniu, zamrożeniu, dysocjacji na poziomie mentalnym, no podobnie widać to w ciele. Bardzo często niestety widziałam to pracując z osobami, które doznały przemocy, czy psychicznej, czy fizycznej, czy seksualnej. No, bardzo często dostęp do ciała od pasa w dół był hmm, zablokowany, tak jakby nie było tam przepływu życia i nie było to wcale dziwne, bo żeby odzyskać ten przepływ, trzeba było w różny sposób zaopiekować się no, całym jestestwem i odzyskiwaniem bardzo powoli, krok po kroku bezpieczeństwa w ciele. Trochę o tym mówię w podcaście Bezpiecznie w domu ciele, pamięci ciała. Dziś o języku ruchu, więc wracamy do języka ruchu. Ciało, czyli co? Tutaj mówiłam o tych różnych miejscach w ciele. Na przykład bardzo ciekawe jest to, że mamy też takie ruchowe wzorce rozwojowe, które się kształtują od momentu narodzin dziecka do, do momentu, aż dziecko zacznie chodzić, ale później w nas wszystkich te wzorce żyją, tak jak historia zapisana w ciele. No i na przykład w takim wzorcu, gdzie mm, mówimy o centrum ciała i o kończynach połączonych z ciałem, to nawiązuje tutaj do takich wczesnodziecięcych doświadczeń, kiedy dziecko wykonuje ruchy od siebie i do siebie i zaczyna kontaktować się ze światem zewnętrznym. I jeśli coś było zablokowane na poziomie tego wzorca, czy psychicznie, czy fizycznie, to może być taki kłopot na przykład, żeby się w pełni otworzyć na świat, albo żeby się w jakiś sposób ochronić, wytworzyć ruchem i czuć kinestetycznie tak zwaną swoją przestrzeń osobistą, fachowo mówiąc kinesferę, czyli coś pomiędzy tą przestrzenią wewnątrz ciała, a pomiędzy od razu wpadnięciem w, w świat zewnętrzny. To jest fascynujący proces móc zrozumieć swój indywidualny język wywodzący się z ciała, nie narzucony z zewnątrz, ale swój własny, bo ta taksonomia języka ruchu, to wszystko, o czym ja mówię, rzucając takie pojęcia, tu kinesfera, przestrzeń osobista, wewnętrzna, zewnętrzna, a barwy języka ruchu, to jest tylko i aż taksonomia, dzięki której mm, możesz rozpoznawać siebie nie poprzez mm, taką mapę, jaką już masz, że a, to ja zawsze jestem na przykład taka zabawiająca innych, albo pomagająca innym, albo wycofana. Okej, sprawdźmy, jak to, co mówisz o sobie, jak to wyraża twoje ciało, co na przykład jest w twoim wycofaniu, czy twój rdzeń, czy twój kręgosłup się kurczą i faktycznie się wycofują, co się wtedy dzieje na przykład z twoją głową, wzrokiem, co się dzieje z przepływem ruchu, co się dzieje z twoim ugruntowaniem. Sprawdźmy to wszystko i jeszcze parę innych rzeczy i sprawdźmy, Co ty wtedy myślisz? Co ty wtedy czujesz? Chwilę o tym porozmawiajmy, a jeśli nie chcesz, zacznijmy od ruchu i sprawdźmy, jaki jeden drobny element możesz wprowadzić, jaką drobną zmianę i jak to zaczyna wpływać, jak ta zmiana w ciele powoli, powoli zaczyna być może wpływać na to, jaka drobna myśl przyjdzie ci, nie jaką wywołasz, nie jaką wymyślisz sobie afirmację, ale co poczuje twoje ciało dom, jak pozwolisz sobie pójść jeden kroczek w inną stronę. I wracamy. Pierwsza kategoria ciało i ona wywołała tych kilka refleksji. Następne kategorie to barwy, barwy jakości, dynamicznej jakości ruchu, czyli to, jak szybko albo wolno się poruszasz, jak fokusujesz albo rozszerzasz swoją uważność, jak silnie albo jak subtelnie się poruszasz, jaką to sprawia, tworzy relację twoją z ziemią, jak pozwalasz sobie na przepływ, na wyrażenie, jak go zwierasz, kondensujesz, jak pozwalasz sobie być precyzyjna, precyzyjny. Piękne jest w języku ruchu to, że nie ma jednego dobrego wzorca, że jest twój, są różne kompozycje, one w różnych sytuacjach mogą ci służyć i świetnie. Utrzymuj je, dokarmiaj, rozwijaj. W niektórych nie i tymi się opiekujesz. Te zmieniasz. Nie dopasowujesz się do tego, że jest jakiś jeden uniwersalny wzorzec. Owszem, jest jedna uniwersalna taksonomia, ale to ty w różnych sytuacjach y, możesz wykorzystać pewną mm, paletę barw języka ruchu, tak jak będą ci służyły. Kolejna przeciekawa kategoria z czterech. Mieliśmy ciało, co, dynamicznej jak- jakości ruchu, jak, które mówią o tym, jak ruch łączy się z psychiką, ze stanami emocjonalnymi, to widać w tych jakościach ruchowych najwyraźniej, jak coś robisz. Nawet zwykłe mm, sprzątanie albo niezwykłe sprzątanie, dotykanie twojej ulubionej książki albo podręcznika, którego masz już dosyć, no są w tym twojej jakości ruchu. Po nich trochę widać twoje nastawienie. Witanie się z upragnioną osobą, witanie się z upragnioną osobą, o, z którą masz jakąś istotną, niezbyt prostą sprawę do przegadania. Inaczej będą się w tobie ujawniały jakości ruchowe, ale jeżeli będziesz tego świadoma, świadom, to być może będziesz w stanie rozpuścić troszkę przepływ i być w takim kontakcie, żeby być w kontakcie ze swoją y, intencją na przykład, a nie tylko pretensją. No właśnie, jakie jakości ruchowe może mieć Twoja intencja? Płynąc dalej do jeszcze dwóch kategorii, mnie to fascynuje, więc staram się naprawdę być precyzyjna i takie może czasem tutaj mam przerywniki na wdech i wydech. Chcę Ciebie zainspirować, zaciekawić, ale nie przeładować, zachęcić do tego, że warto ten język ciała dla siebie zgłębić i siebie odczuć, spojrzeć na siebie jeszcze inaczej. Bo kolejna kategoria to kształt. Kształt, jak organizujesz swoje ciało, mm, będąc w relacji ze sobą i z innymi w świecie. Bardzo związany z tym, co dzieje się w naszym rdzeniu, w naszym korze, w naszym kręgosłupie i z tym, jak oddychamy. Kategoria o wymianie bądź zablokowanym wymia- zablokowanej wymianie bądź płynnej wymianie między wnętrzem a zewnętrzem. I kategoria przestrzeni, taka można powiedzieć podstawowa baza, w której wszystko się odbywa. Kategoria przestrzeni, kojarzona czasem z taką kategorią tak, no, myślową bardzo, ale też i taką związaną z odczuwaniem swojego wnętrza wewnętrznej przestrzeni, przestrzeni nam najbliższej i przestrzeni zewnętrznej, w jakiej się poruszamy, w jakiej jesteśmy. Na ile pozwalamy sobie, żeby nasza osobista przestrzeń zajmowała miejsce w tej przestrzeni zewnętrznej. Ten nasz pierwszy język ruchu, język ciała, obecny przez całe życie. On pozwala poznać taki, można powiedzieć, indywidualny podpis ruchowy i poszerzyć bardzo rozumienie siebie o perspektywę tego, co wyraża się przez ciało. I opowiem króciutko, jak język ruchu na przykład wspierał taki proces psychoterapeutyczny, psychoterapii tańcem i ruchem, choć język ruchu może być używany również trenersko, coachingowo, oczywiście po takim no, gruntownym, minimum no, rocznym y, przeszkoleniu ze względu na jego kompleksowość aspektów i to, żeby sposób, w jaki on jest używany, w jaki ludzie są zapraszani, był sposobem bardzo, bardzo dużej ciekawości, uważności i absolutnie nieoceny, zrozumienia, pogłębienia.
A pamiętam, jak pracowałam kiedyś z osobą nad wychodzeniem z bardzo silnie obecnego takiego wzorca rodzinnego, gdzie ona jedna była inna i chciała jakby wyjść z, te, z tego klanu pijących mężczyzn i kobiet, które poświęcają swoje życie, żeby ratować rodziny. I w momencie, jak jedna osoba ważna zmarła w jej rodzinie, to rodzina jeszcze bardziej zaczęła oczekiwać, że ona wróci do dawnego miasta, zrezygnuje ze swojego obecnego życia, bo takie postępowanie zostałoby nagrodzone, ocenione jako dobre i jako takie, że ona kocha swoją rodzinę. Nikt tam się nie przejmował, że ona chce inaczej. Panowało bardzo duże napięcie i nacisk. No i ona się w końcu zaczęła bać, że coś się w ogóle w domu stanie jeszcze kolejnej osobie, jeśli ona tam nie powróci. To napięcie było do granic wytrzymałości. Taki zwarty przepływ, ciało napięte jak struna, szybkie bicie serca i wstrzymywany oddech. Można było odnieść takie wrażenie, że osoba zaraz opadnie albo to napięcie spowoduje wybuch, lawa uczuć wyleje się z niej. Ja wtedy pomyślałam, że być może to jest banalne, ale poprosiłam, żeby ona ym, napięła swoje ciało chwilę jeszcze bardziej, wstała, usiadła, a potem z wydechem wstrząsnęła chociaż trochę napięcia ze swojego ciała i powtórzyła tą prostą czynność, dając jej jakąś pewną strukturę. I w pierwszym momencie nie pojawiła się refleksja poza spostrzeżeniem, że bardzo trudno jest rozluźnić ciało po tak długotrwałym napięciu i że ono boli. A w kolejnym tygodniu osoba powiedziała, że to ją skonfrontowało bardzo z własnym myśleniem, że ona, bardzo, że ona się boi puścić napięcia, bo obawia się, że nie będzie um, w ogóle mogła działać, jak puści to napięcie, że odczuje ból, zmęczenie i boi się puścić coś znanego, żeby nie czuć zmęczenia, pustki, żalu, które przychodzą, jak się z czymś rozstaje, nawet jeśli to było niszczące. Bo to rozluźnienie w pewien sposób niszczyło, niszczyło stary wzorzec i bardzo namacalnie pokazywało, że można inaczej. Otwierało też przestrzeń, że można inaczej, ale że do końca nie wiadomo jeszcze jak. Czyli to puszczenie, które było takim czymś demonicznie przerażającym, czegoś, co bała się wybrać, stało się inspiracją, że można inaczej. No i to jest właśnie ten zasób ruchu, dający możliwość wyboru i zmieniania. Dzięki temu, że uświadamiasz sobie, co czujesz, pytasz się, czy dalej chcesz się tak czuć.
Nie zmienisz całej sytuacji, ale może możesz zmienić a, coś w ruchu i wtedy, jak zmienisz coś w jakości ruchu, w kształcie, w przestrzeni, w połączeniach w ciele, to twój taniec życia, twój krok życia y, otworzy się na coś innego. Tylko przestraszające bywa to, że mm, nie wiado- że pojawia się niewiadoma, że my jesteśmy uczeni, żeby tak szybko coś wiedzieć, rozwiązać, wymyśleć, że ta myśląca kora mózgowa nam te wszystkie sytuacje rozwiąże. A przecież e, e, części ludzkiego mm, mózgu, <laughs> systemu nerwowego e, są e, takie, że nasz mózg często nazywany jest trójjednym, składa się z trzech połączonych systemów. Jest w nas tak zwany gadzi mózg instynktowny, e, mózg ssaka lub inaczej zwany limbiczny, emocjonalny i mózg ludzki racjonalny, inaczej kora nowa. I owszem, dziś nasze przetrwanie zależy bardziej od umiejętności wykorzystania myślenia, ale to powoduje, że jeżeli my za bardzo będziemy polegali tylko i wyłącznie na korze nowej, to większość z nas się oddziela od takiego naturalnego, instynktownego, ale też i intuicyjnego ja. I e, trzeba odwagi, bezpiecznego otoczenia, żeby pozwolić wyjść na świat nowemu, obudzonemu ruchowi, żeby on się mógł wyrazić na zewnątrz. Taki e, cytat, jak tutaj do Ciebie mówię, e, w zasadzie kawałek wiersza, e, tutaj pojawia mi się wśród moich różnych notatek. Wiersza, fragmentu wiersza Zbigniewa Jerzyny. Ciało nie jest rzeczą. W swoim uczuciu, widzeniu, rozumieniu, w swoim obnażonym nerwie, bólu, ruchu, spoczynku, w uśpieniu, w narzucającym się pięknie, w skrywanym okaleczeniu. Ciało jest domem duszy, jest rzeczą świętą. Alison Nehrens, która ma, taki, ma wykształcenie psychoterapii tańcem i ruchem i Laban Bartenieff Movement System, to też jest moje wykształcenie, mówiła nam wiele, wiele lat temu, że poprzez fizyczne doświadczenia ktoś może choć przez chwilę zrekonstruować swoje własne życiowe doświadczenie i poczuć siebie inaczej, choć przez moment do pewnego zakresu. I potem każdy z nas ma wybór, czy pójdzie dalej i uchyli te drzwi domu ciała i wypuści się dalej w przestrzeń podróży, refleksji i odszukiwania siebie i pozwalania sobie na, na dalszą ekspresję w życiu. I tutaj będę parkowała. Na koniec takie króciutkie, króciutkie doświadczenie, jeśli ktoś ma jeszcze ochotę pozostać. Bardzo zapraszam do, do, do komentarzy, do pytań. To jest pierwsze takie ogólne nagranie o języku ruchu, gdzie mówię o czterech kategoriach, gdzie mówię w ogóle o znaczeniu języka ruchu. Myślę, że przyjdzie czas powoli, powoli na więcej. A póki co sprawdź, jak siedzisz, stoisz, leżysz, co robisz. I sprawdź z tym, co po, po wysłuchaniu jest w tobie, jak się czujesz. I pozwól swoim dłoniom na jakiś gest. Sprawdź, jak to by było zwiększyć ten ruch, pozwolić, żeby on objął choćby górę twojego ciała, może nawet całe twoje ciało. Co ma ochotę zrobić twoje ciało teraz po wysłuchaniu? Czy to jest szybki ruch, czy wolny? Silny, czy delikatny? Czy chcesz coś wstrząsnąć, czy na coś się otworzyć? Czy przytulić siebie, czy wyskakać te treści? Czy odpuścić głowę, która słuchała i otworzyć komórki swojego ciała na doświadczanie ruchu. To jest kolejna bardzo ważna rzecz, żeby doświadczać, żeby pozwalać sobie na żywe impulsy twojego ciała, nie mrozić, przyglądać się, co ono robi. To trochę jak przygląda się w medytacji swojemu umysłowi. No, tak jakby móc wypuścić swoją życiową energię i przyglądać się, jak ona chce płynąć, skakać, zasilać się, meandrować, czy też odpoczywać, jak przejrzysta tafla wody, a może czasem jak zbełtany staw, bo po prostu to takie jest, chociażby się chciało, żeby było inne. Dlatego poza podcastami zapraszam do ruchu, tańca, osobistych doświadczeń. Jest już kilka medytacji na moim kanale, na innych kanałach. Korzystaj. Poruszaj się. Dla siebie, Może nawet tak górnolotnie i dla świata. Bo jeśli się pozwala sobie na czułą obecność, na wyrażanie, to siłą rzeczy troszkę lepsi się stajemy, uważniejsi, czulsi.
Breath inside.
Dobrego bycia, życia w ciele.
In breath outside. Out breath inside. In breath outside.